Siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Toilet Tower Defense. A w dzisiejszym odcinku pójdziemy sobie na Trading Plaza, żeby zobaczyć, co ludzie zaoferują nam za Upgraded Titan Clockmana, czyli najdroższą jednostkę w grze. I tak, wiem, taki odcinek był u mnie na kanale, ale był on 3 miesiące temu i chcę zobaczyć, jakie oferty dostaniemy teraz. Także ty, drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie tutaj łapkę w górę, subskrypcję, zapraszam cię do oglądania. I jak na start widzicie, dostaliśmy 3 gadget crate od Dupoliza, także Dupolis, bardzo dziękuję, pozdrawiam cieplutko. No i tak jak ostatnio wam mówiłem, na start odcinka teraz będziemy podpisowali jednostki, żeby nie było. Mamy tutaj od Dupoliza 1000 gemów oraz Titan Pencil Woman, także tutaj oczywiście klikamy ołówek nasz piękny i odsyłamy oczywiście, proszę cię bardzo przyjacielu, podpisana, pyk, wysyłamy. I jeszcze tutaj tysiaka dostaliśmy za Titan Fireworkmana, mega dzięki Dupolis, chłopie, szalejesz, szalejesz na maksa. I jeszcze w ogóle patrzcie to, co ziomek wysłał, 5000 gemów, za darmo kup sobie coś fajnego, no to dzisiaj chyba coś kupimy fajnego na konkurs, dzięki wielkie przyjacielu. Co jeszcze ciekawego dostaliśmy w mailboxie? Od Pikuniku dostaliśmy SWAT Mutanta, Astro Upgraded, Sante, Mewinga, Gravity Guna, Frost DJ oraz dwa Tropical Crate'y, ponieważ kolega kończy już z grą, także smutna informacja, ale bardzo dziękuję ci za te gifty, pozdrawiam przyjacielu. Tu jeszcze mamy Boss Toileta do podpisania, także koledzy tutaj podpisujemy Boss Toileta oczywiście, proszę cię bardzo, został wysłany. Tu jeszcze Nick is best guy dał mi TV Woman, bardzo dziękuję i Kamilkowi musimy Future Crate'a, nie mam go, więc muszę tu sobie, jak widzicie, go skopiować. Oczywiście, żeby tutaj nie pomylić się, nie otworzyć, podpisujemy oraz Kamilkowi wysyłamy. Pozdro Kamilek. No ale niestety Kamilek nie akceptuje giftów, także kolego, mam nadzieję, że po obejrzeniu tego odcinka naprawisz to. A póki co resztę claimujemy, bardzo dziękuję serdecznie, finish oraz potwierdzamy. Mamy 105 tysięcy gemów, no to lecimy na Trading Plaza. Jak już jesteśmy na Trading Plazie, odpalamy oczywiście nasze cudowne trade, no i zobaczymy, co dostaniemy. Już sekunda minęła i dostaliśmy trade'a, okej. Upgraded Titan Clockman, najdroższa jednostka w grze, aktualnie kosztuje około 1,3, 1,6 miliona, zależy ile kto daje, prawda? Mamy Upgraded Tana, jesteś moim fanem przyjacielu, to masz może owkę? Bo jak tak przeglądałem ostatni odcinek, który był 3 miesiące temu, to tak szczerze powiedziawszy, te oferty za niego nie były przemocarne. Jestem ciekawy, jak to teraz wygląda. I właśnie wtedy też nie miałem partnera, a teraz dzieje się coś takiego, że ludzie nie składają tak łatwo ofert, tylko przeważnie pytają o sygnowanie unitów. No właśnie, to też będzie problem, ale postaram wam się to po prostu powycinać i tylko oferty pokazywać. Co tu się w ogóle dzieje? Kolega sobie żartuje, czy o co tutaj chodzi? Kolega daje nam 11 tysięcy gemów za podpisanie Titan Fenmana?
Czy on wie, za ile ja podpisuję? Ja pisałem na Trading Plazie, że to tyle nie kosztuje. Okej, no dobra. No jestem zadziwiony, czy on naprawdę ma nam 11 tysięcy gemów za to? Naprawdę dał mi 11 tysięcy gemów za podpis na Zafenmana. Co tu się dzieje? W ogóle też taka ciekawostka, niedługo będzie też podwyżka jakby co sygnowania, widzowie. Dlaczego? Wszyscy mówią, że za tanio sygnuje. Nawet randomy w Trading Plazie, więc prawdopodobnie albo w grudniu, albo w styczniu niestety będzie podwyżka. Także korzystajcie, póki możecie, bo 250 gemów w tych czasach to jest nic, a moim zdaniem no opłaca się jak za podpis. No dobra, zobaczmy kolejną ofertę, w sumie to pierwszą tak naprawdę. Dostajemy Axa i Astro. No Axe Astro, fajne jednostki, ale za UTCMA, przyjacielu mój kochany, troszeczkę za mało, troszeczkę za mało. Czy możesz coś tutaj dołożyć? Chyba niestety nie ma co dołożyć, ale i tak dziękuję. Axa jeszcze nie mieliśmy na ostatnich ofertach. Dzisiaj się trochę to zmieniło. Dzisiaj też przy was mogę w sumie kupić Titan Pencil Woman, także kupujemy ją sobie, bo jak wiecie, no zapełniam swój indeks. Oraz Eternal Clock Titana. Sprzedałem za 55, odkupuję za 32. Uczciwa wymiana moim zdaniem, uczciwa wymiana. I w sumie hamerka bym sobie kupił, o ile będzie tutaj na Trading Plazie, ale niestety nie ma. No to później po prostu kupię. No i pięknie się wyświetla. xDroverq kupuję Eternal Clocka oraz Titan Pencil. Bardzo fajnie. I jeszcze hamerka sobie kupię, bo 19 tysięcy. Czy to jest dobra cena? No da się za 16 go znaleźć, ale kupię. Elegancko kupiony. Okej, mamy drugą owkę i to od osoby, którą dużo osób z was może znać, czyli szwagra. Hi, no siemano, siemano. Spytajmy go, can you offer? Ha, mogę pożyczyć? Nie, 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 szwagierku, możesz zaproponować coś za niego. Zobaczymy, co byś mi dał. Okej, mówisz, że oferuję i z automatu 500 tysięcy gemów. No i on nie jest bogaty, no człowiek jest bogaty, 500 koła gemów ma. Dobra, 500 tysięcy. Tutaj zaokrąglimy z tymi dwoma w sumie, no bo po 110 chyba chodzą, o ile się nie mylę, czyli mamy tutaj 700 tysięcy. 800, 900, tak na szybko liczę. No 1,1 miliona. Jest to przepotężna oferta, jeszcze prawie wszystkie są sygnowane przeze mnie. O, Camera Woman. Dobra, ready, ready bez czekania, ready bez czekania. Jak jest Camera Woman, nawet 3 Camera Woman, to ready bez czekania, nie ma gadania. O, i same Camera Womanki, no powiem tak, no brakuje troszeczkę, troszeczkę tutaj brakuje, minimalnie, jakby dołożył jeszcze te godly, myślę, że dałbym ready. Ale jednak, no, Camera Woman kuszą strasznie, jeszcze jedna jest podpisana przeze mnie, jak widzę. No, fajna jest to oferta, nie zaprzeczam, że nie, panie szwagierku, ale brakuje trochę godly, także pozdrawiam serdecznie. Okej, mamy kolejną ofertę wymiany, tym razem jest to Upgraded Titan Drillman, hashtag 30. Tylko tak, czy to się w ogóle opłaca, powiem wam szczerze. Znam osobę, która ma hashtag, nie wiem, chyba to 15, 10 I ona sprzedaje go za 500-600 tysięcy gemów. A ziomek ma tu hashtag 30 i chce 1,4 miliona gemów, także no to nie opłaca mi się. Ale i tak Upgraded Titan Drillman, druga ultimka, która istnieje w tej grze, fajna oferta, za którą dziękuję, przyjacielu, i pozdrawiam, ale no nie jest to opłacalny interes dla mnie. Także deklinuję, ale i pozdrawiam oczywiście, kolego. Tym razem mamy Golden Future Large Clockmana. Mega epicka jednostka, moim zdaniem jedna z lepszych w tej grze. Warta około 110-115 tysięcy gemów. Maksymalnie 120, no to no praktycznie, że tak, 1/10 ceny. Jakby jeszcze 9 takich dołożył, myślę, żebyśmy się dogadali. Także dziękuję, przyjacielu, pozdrawiam, ale dalej brakuje, chociaż coś tutaj dokłada, no ale nie no, bez szans. Ale myślę, że jeszcze odrobisz ekwipunek i się wytradujemy nieraz. Pozdro. No dobra, teraz jest jednostka, którą ja bym chciał, szczerze mówiąc, no Titan Cactus Man. 160 existów, aż płaczę, jak widzicie, aż płaczę, bo chciałbym tą jednostkę, to jest jedna z nielicznych jednostek, której nie mam, tak naprawdę no trzech jednostek chyba w tej grze nie mam, no jedną z nich jest ten Titan Cactus Man. Nie no, ziomuś mi tutaj mówi ad, ej dobra, bez przesady, kolego, kolego kochany, nie żeby coś, ale Titan Cactus jest gorszy od UTCM-a. Napiszmy mu, że on musi dodać, bo Titan Cactusa ostatnio widziałem na Trading Plazie po 900 tysięcy gemów, po milion, milion maksymalnie 100, a UTCM najtańszego, jakiego widziałem, to 1,3. Także no kolego, tutaj troszkę ci się pomieszały ceny. Ale i tak za ofertę mu dziękuję, bo kaktusa się dzisiaj nie spodziewałem. Kolejna oferta jest to Spider TV, kiedyś jedna z moich ulubionych jednostek oraz Axe Upgraded Titan Speakerman. No troszkę tu brakuje, aczkolwiek no Spider jest cudowny, Spider jest cudowny, mam do niego sentyment, także pozdrawiam, przyjacielu. I tu mamy ziomka, który ma mega dużo ekskluzywów, takie Clockwoman, Astro, Titan Drillman, Green Laser, Speaker Repair Drone, Titan Clockman. Oj kolego, tutaj troszeczkę brakuje, no widzę, że dokłada, jak widzicie, wszystko, daje cały swój ekwipunek, no ale minimalnie, bo minimalnie brakuje, chociaż bardzo dziękuję, że się starałeś i pozdrawiam, przyjacielu. Okej, jeszcze wchodzi tutaj mała poprawka, powiem wam tak, zdziwiłem się, sprawdziłem sobie, ile kosztuje Titan Cactus Man i Titan Cactus Man jest minimalnie, ale to minimalnie tańszy od UTCM-a, ponieważ Titan Cactus Man jest warty, widzowie, zgadnijcie ile? 1,4, 1,5 miliona, czyli dosłownie, no można powiedzieć tyle samo ile UTCM, oni są tyle samo warci. Dlaczego? No bo dostał buffa strasznego. Chyba bił 125 tysięcy damage'a, teraz bije 160 tysięcy i dlatego chyba jego cena podrosła z miliona do 1 500 000, więc no dosyć mocno, czyli aktualnie chyba UTCM dalej jest najdroższą jednostką, ale myślę, że jeszcze troszkę i może kaktus go wyprzedzić. Także taka ciekawostka, no a ja chciałem go kupywać, powodzenia sobie życzę. Okej, i ostatnia oferta wymiany, dużo crate'ów, no czy tak dużo, no parę mamy.
Upgraded Titan Drillman. I ciekawi mnie jedna rzecz w ogóle, ciekawi jedna rzecz, bo ja znam takie osoby. No ale okej, co dostajemy? Gemy, ekskluzywy i Titan Drillman. Fajna oferta, ale jestem ciekawy jednej rzeczy, chociaż boję się zaryzykować, żeby dać ready. Ponieważ znam dużo takich przypadków osób, które właśnie tutaj gdzieś w środku dają, wiecie, altimkę i potem nagle coś piszą i usuwają tą altimkę i ludzie się nie skapną. Więc nie mówię, że ten ziomek jest skamerem, broń Boże, nie mówię, że jest skamerem, ale uważajcie na takie przypadki, bo ja już raz dałem się tak złapać, ale to już nie będę opowiadał tej historii. To był tani trade, więc mnie tak nie zabolał. Czy oferta jest dobra? Jest ciekawa, jest fajna. Myślę, że no z 350, coś takiego tysięcy gemów, także dziękuję bardzo i pozdrawiam. I też widzowie wam powiem, że na przyszłość jak będę robił szukanie ofek, to na pewno widzowie musimy na jakimś innym koncie, bo tutaj no za dużo osób chce Signa. Ja to rozumiem, pozdrawiam ich cieplutko, ale no ciężko szuka się ofek. Plus no ciężko się też szuka ofek za najdroższą jednostkę w grze. No dobra, kupmy coś dla was fajnego na konkurs. Co by wam dzisiaj tutaj rozdać? A wiecie, co sobie dzisiaj rozdamy? Powiem wam tak, dzisiaj sobie sami wybierzecie, co chcecie kupić. Ponieważ rozdajemy dla trzech osób po 3333 gemy. Żeby je wygrać, obowiązkowo łapka w górę, subskrypcja oraz komentarz z waszym nickiem. I na kolejnym odcinku ogłosimy sobie zwycięzców. I jeszcze tak dodam, że ostatnie 2 dni zostały, żeby kupić Saber Mutant Toileta, także serdecznie wam polecam, ponieważ Saber jest ultra OP, albo jak macie więcej Robux, no to Sworda. A już za 2 dni niestety się kończy. No i dobra, to tyle z ogłoszeń, na ekranie jeszcze macie zwycięzców ostatniego losowania. Serdecznie mordeczki wam gratuluję i nagrody zostały wysłane do mailboxa. A póki co to na tyle, dzięki serdecznie za oglądanie, życzę wam wspaniałego dzionka albo wieczoru, w zależności o której godzinie to oglądacie. Ja będę zmykał, no i co, do następnego, ilu!